Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy wielkie granie kochani, zdrapka za 10 zł. Dwie główne wygrane są w tej zdrapce po 500 tysięcy. Co trzeba zrobić? Trzeba znaleźć symbol monety i symbol gwiazda, która daje nam dwukrotność przypisanej do niej kwoty, kochani. Legenda 9 stopni wygranych. Tak jak już mówiłam, dwa razy jest tylko główna wygrana, także życzę Wam z całego serca, abyście na nią trafili. Ja mam 5 zdrapek, czyli 50 zł. Od tyłu 25, 24, 23, 22 i 21. Bardzo jestem ciekawa, czy coś mi się uda tutaj wydrapać w tych drapkach. Dobra. Kolorystyka, jak wiadomo. Zobaczymy, jak się będzie drapała. 50 zł wkładu. Bierzemy się do dziabania, kochani. O, ale jak fajnie się drapie. 57, 14, 18, 56 i 16. Takie liczby. Tu mamy 21, nie ma, a mamy zdrapkę z numerem 21. Dobrze, co teraz? 39 też nie ma. 31, 53, 38, drugi rząd. 48, nie ma. Nie ma. 23, nie ma. 28, 45, 46 też nie ma. Dobra, patrzymy dalej. 27, 35, 34, 36 też nie ma. O, 41, brak. I ostatni rząd, 37, 22, 11, 15 nie mamy, mamy 14, 15 i mamy 16. I tutaj mamy 59, także tutaj nic nam się nie udało. O, nic się nam nie udało. Gdzie te kontrolne?
Po skosie. Jak, o, no. Dobra. J, E, czyli tutaj nic nie ma. Trudno, mamy jeszcze 4. Zobaczymy. 22 numer drapeczki. I kochani, lecimy. 14, 51, 54, 33, 27. Dobra, i patrzymy. 34 nie ma. 53 obok. 26 obok. 48. 57 nie ma. 47 nie ma. 32. 56. 35. 17. 49. 52 same oboki. O, i są monety, a ja same oboki. <laughs> No dobra, 12, no to mamy wygraną. 42, 16, 25, 59, 31 i 22. A pod monetami mamy dyszkę. Monety nam nie mnożą, więc mamy dychę zwrot. A, kontrolne. Dobra. Mamy 10 zł. Wow, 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 nie? <laughs> Dobra, lecimy dalej. 23. Ciekawe, czy będzie jedna po drugiej. Coś jeszcze wpadnie. 15. 53. 24. 22. 54. Jeszcze bym chciała gwiazdeczkę zobaczyć. 25 obok. 29. 35 też nie ma. 54. O, mamy 54. Zobaczcie, jedna po drugiej. Ale numer. Dobra, 41. Ja się tam cieszę. 14. 38. 58. 47. 50, 54, druga wygrana jest. Dobrze, 36, 19, 34, 33, 53, kolejna wygrana. 55, 32, 17, 49 i 39. Mam 4 wygrane. No to będzie 50 zł. No to fajnie, albo coś zgubiłam. Dobra, 20, 30, 54. Mamy 20 zł. Fajnie. Tu mamy 41, 54, kolejne. Tu mamy dychę. Dalej, co było? 19, 34, 30, 53, 20. Już mamy 50. Jeszcze bym coś chciała. 39, 49, 17, 32 i 55. Nie, chyba wszystkie. No to na to wychodzi, że mamy 50 zł, kochani. Chyba że gdzieś coś tutaj jest, ale ja sobie to jeszcze sprawdzę. Ale fajnie, już mamy, kochani, plus. Mamy plusika, gdzie ta druga? O, tu jest GG. Bardzo fajnie, ja tam się już cieszę. To jeszcze gwiazdeczkę poproszę. Mamy dwie wygrane zdrapeczki i już mamy plusik. A jeszcze mamy dwie, kochani. Dobra, czyli jedna po drugiej. 21, 22. 22, 23, przepraszam, bo 21 była pusta. Okej, roztrzepana jestem. 26, ale cieszę się. 2, 49, 44, 14 i 59. 46, 27, 29, 38 i 48. Nie ma. 24, 34, 23, 35, 22, 18, 37, 51, 32, no ta już będzie pusta, 47, 36, za pięknie by było, 33, za dużo by się chciało, 42, 16 i ostatnia 41. Tu już mi się G odsłoniło. Szukamy drugiej. Tu mamy C. Dobra, czyli 2 na 2. No i została już ostatnia, 25 numerek. Ostatnia drapeczka. 57, 55, 35, 31 i 41. 53 nie ma. 54, 34, 14, 26, 59, 27, 36, 43, 45. Gwiazdeczka, potrzebujemy gwiazdeczki. 23, 48, 47, 18, 16, 37, 33, 38, 46 i 51. Także tu nie mamy nic. Dobra. Ale kochani, na 5 drapek dwie pięknie nam się spisały. Po kolei numerki 22 i 23 i w jednej mamy dyszkę, a w drugiej mamy 50 zł, kochani. Także 60 zł mam na 50. Ja jestem zadowolona, mamy plusik, jakby nie było, nie? Zawsze cieszy plus. Także ja Wam życzę też super wygranych. Niestety gwiazdeczki nie znalazłam, ale jestem zadowolona z tych dwóch drapeczek. Na to monetki znalazłam. Życzę Wam udanej premiery i do usłyszenia, kochani. Buziaczki, pa!